Aleks! Przestań, no, przestań to! Przestań tak robić! Przestań machać tym tasakiem w ten sposób.
Ale o co ci chodzi? To nie jest tasek, tylko nóż do krojenia limonki.
Skaleczyłeś mnie, wiesz?
Gdzie się skalczyłem? Pokaż. No pokaż.
Tu!
Gdzie? Krwawisz?
Nie, weź mi gardło podlecz.
Nie krwawisz, no. Chyba masz jakiś problem, wydaje mi się. Weź ty sobie z kimś pogadaj.
Panie Borysie, przepraszam, że tak pana zaczepiłam, ale byłam świadkiem pańskiego wybuchu.
Jakiego wybuchu?
Pańskiego ataku agresji.
Jakiej agresji? Przepraszam bardzo panią. Proszę pani. Ja jestem agresywny?
Panie Borysie, niech się pan nie broni przede mną. Oj, pan jest bardzo spięty.
Ja nie... Ja? Ja nie jestem spięty, wie pani? Ja nigdy nie byłem spięty, rozumie pani? Ja nawet na maturze nie byłem spięty, nawet na ślubie.
O właśnie, ale porozmawiajmy o tym, panie Borysie.
O czym?
O pańskim ślubie. Panie Borysie, my żyjemy w zwariowanym świecie. Wie pan, dom, rodzina, szkoła. Tak łatwo nabawić się nerwicy albo popaść w depresję, a pan ma klasyczne objawy nerwicy lękowej, panie Borysie.
Jezus Maria.
Tak. Być może na tle nieprzerobionego konfliktu z ojcem, albo na tle frustracji, które może...
Nie. Jeżeli właśnie z ojcem, to ja właśnie mam zawsze, zawsze miałem wszystko i jestem i...
A spełniony, chciał pan powiedzieć, tak?
O, tak.
Panie Borysie, a niech pan krzyknie.
Co?
No nie wiem, cokolwiek. Proszę bardzo.
Ale co?
No, tak...
Tak!
A głośniej.
Tak!
Tak, ale jeszcze pan wyrzuci z siebie tak naprawdę.
Tak!
Dobrze, i co?
Tak!
Jak się pan czuje teraz?
Tak! Tak, przepraszam.
Panie Borysie, może pan sobie pomóc.
Właśnie, bo ja chciałem zapytać panią. Z tą nerwicą to jak tak, co mam zrobić? Ja...
Jeżeli pan ma taki atak paniki, to może pan po prostu krzyczeć, tak jak teraz. Albo też może pan sobie założyć papierową torbę na głowę, bo pan wtedy oddycha wydychanym powietrzem i wtedy rośnie panu po prostu stężenie dwutlenku węgla. O, tak, tak.
No, że we krwi.
We krwi.
Mam. Na zapleczu mam torby od odkurzacza z dziurką.
Panie Borysie, panie Borysie, niech pan się nie broni przede mną. Ja chcę panu pomóc.
I wtedy mi powiedziała, ty olamo.
Nie. Nie inaczej mi powiedziała. Ty memejo, ty memejo.
Panie Borysie, wystarczy. Wystarczy, jak na pierwszy raz wystarczy. Było bardzo dobrze.
Ty memejo.
Panie Borysie, już. My sobie razem z tym poradzimy, panie Borysie. Ja to czuję, panie Borysie, razem.
Borys! Co to jest? Ja do ciebie dzwonię od 4 godzin, a ty co?
Memejo.
Miałeś ze mną jechać na zakupy, tak?
To jest pani doktor Konopka, ja...
Ty świnio!
Ty memejo, ty!
Panie, ale dwutlenek węgla, czuje pan to? Niech pan oddycha, niech pan oddycha. Jak się pan czuje? Niech pan teraz krzyknie. Niech pan teraz krzyknie.
Ty memejo, ty!